Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest 15 dzień grudnia, to jest wtorek. Ja Was zachęcam, zapraszam do linku w opisie, look to description below. Linki macie, więc nie zaglądacie. No i na początek nowy temat, czyli cheaty, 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 oszustwa różne. Więc po prostu na początek chciałem powiedzieć tylko tyle. W moim życiu nigdy, jeżeli chodzi o gry, nie cheatowałem. I tutaj muszę podkreślić, że jakoś nawet nie pamiętam, żebym kiedykolwiek użył czegokolwiek, jeżeli chodzi o gry multi, tutaj multi wręcz muszę podkreślić. Natomiast jeżeli chodzi o singla, to w latach 90. bardzo często używałem cheatów, szczególnie takich jak na przykład Rosebud, tutaj z serii Sims, plus A Ty My, to jest seria Total Annihilation. Wiele było tych kiedyś właśnie tak zwanych cheatów, kodów, które używało się, żeby po prostu mieć więcej złota, więcej pary, więcej mocy przerobowej w naszych wojskach, bo najczęściej używałem tego w strategiach czasu rzeczywistego. I oczywiście, jeżeli można powiedzieć, że cheatowanie w grach multiplayer jest całkowicie, według mnie, powinno być karalne i w ogóle tak jak przestępstwo normalnie traktowane, to tak cheatowanie i kody w grach single player, no, powinny być powszechne i uznane za poprawne, ponieważ nie ma w nich według mnie żadnej po prostu jest to ułatwianie sobie, zmniejszanie poziomu trudności. I to też taki troszeczkę cheat, po prostu tak. Według mnie jest to. I tak naprawdę dlaczego ten temat? Ponieważ jeżeli ktoś jeszcze ogląda, no to dlatego, że niedawno został odkryty największa dziura w CSGO, jednym z największych gier, jakie są na rynku e-sportowym, i okazało się, że przez tą dziurę wiele, być może topowych nawet drużyn w CSGO wygrywała. Okazało się to po jednym z meczów, dostał tę informację nasz polski sędzia od tak zwanego zatroskanego trenera jakiejś drużyny, który <laughs> przegrywał wiele meczów właśnie w CSGO i powiedział, że on używa takiego buga, takiego glitcha, który jest w grze i on się boi, że wszystkie inne drużyny go używają i dlatego wygrywają. I takie, o co chodzi, tak? Oczywiście pan trener, żeby <clears throat> nie było, zrobił siebie całkowicie incognito, no ale sprawa została sprawdzona i okazało się, że po wielu, wielu miesiącach tak, ten cheat, ten bug istniał i sprawiał, że dobre drużyny, mając takiego cwanego trenera, były jeszcze lepsze, ponieważ wiedziały, gdzie jest przeciwnik, ponieważ bug pozwalał na to, że trener drużyny widział drużynę przeciwną już od startu meczu. Chociaż dlaczego to było możliwe? Tutaj pokrótce, ponieważ nie było relacjonowany widok trenera, tylko był widok właśnie zawodnika. To się właśnie ujawniło przez pandemię koronawirusa i przez to, że większość z aktualnych meczy była online i po prostu ta ilość oszustw podczas zawodów online była dużo większa i dużo bardziej widoczna. Oczywiście nie tylko można oszukiwać w grach, nie tylko można oszukiwać czy to online, czy to nawet w takich karcianych, zwykłych grach można oszukiwać. Także można oszukiwać przykładowo w wytworzeniu filmów. Tak, tak uważam. Widzieliście wczorajszy filmik. On był troszeczkę przemontowany, przerobiony. Nie było w nim całkowicie światła. W zasadzie nie miałem jakiegokolwiek, oprócz błękitnego nieba, to żadnego światła tam nie było. I tutaj można podkreślić, że troszeczkę został ten film podkolorowany. Gdyby nie technologia, gdyby nie możliwości technologiczne, ten film wyglądałby w moim odczuciu dużo, dużo gorzej. Tak samo tutaj jest, w tym filmie jest oszustwo, bo mamy jeden konkretny źródło światła, które nas oświetla w tym momencie i które mówi, no hej, no jestem oświetlony i może być na dworze naprawdę ciemno, mrok i w ogóle ciemności egipskie, a ja stwierdzę, no jest ranek i dzień dobry, dzień dobry i w ogóle. To jest oszustwo w jakiś sposób. Oczywiście jedno oszustwo nie równa się drugie oszustwo. Jak ktoś zostanie oszukany na 10 złotych, no to nie jest to, to jest tak mało boli, ale jak ktoś oszuka i wyciągnie ci z konta całe oszczędności twojego życia, no to wtedy jest lipa. Dlatego zazwyczaj, jeżeli w coś robię, coś inwestuję, coś próbuję, no to zazwyczaj robię to w taki sposób, żeby jak najmniej zaszkodzić swoim funduszom. W tym wypadku na przykład są aplikacje niby do zarabiania pieniędzy, a potem się okazują, że to są złośliwe wirusy, które po prostu ciepią ci z konta kasę. No ale na szczęście ja nie mam połączonego konta z PayPalem. Aktualnie robię jedną taką malutką aplikację, przetestowuję na całkowitym legalu, na całkowitym tak naprawdę bez spiny, bo nie mam połączonej karty z PayPalem aktualnie i przez to dzięki temu mam troszeczkę bezpieczniejsze te konto. Jeżeli chodzi o inne oszustwa właśnie takie finansowe, czy właśnie na wnuczka, na babcię, kenijskie oszustwa, że coś kupujesz, a nie dostajesz produktu, albo coś sprzedajesz i po prostu okazuje się, że ten przedmiot nie dostała ta osoba, która powinna, a dostał ją oszust, który po prostu nie wpłacając ci pieniędzy w ogóle, po prostu tak to wszystko zmanipulował, że po prostu zapłacił kto inny. Ty jesteś winny, bo ty nie dałeś temu, który zapłacił produktu, a produkt i pieniądze, ponieważ nie on zapłacił, dostał przestępca. Są takie sprawy, tutaj polecam kanał Poszukiwacza Okazji. Linku nie będzie w opisie, bo nikt mi nie płaci za to, żeby promować inne kanały, a mógłby. <laughs> Tak, i w zasadzie tutaj główną linią obrony takich oszustów jest to, że to jest po prostu najczęściej głupie, głupie zabawy, głupia, głupia młodość. Tutaj przytaczam i spowiedź złodziejki, która przez wiele lat po prostu kantowała ludzi. I zaczęło się od tego, że przez przypadek nie wysłała jakiejś tam paczuszki, bo była uczciwa, uczciwa, jakieś tam zarabiała uczciwie na OLX-ie, a potem się okazało, że tak samo, a nawet lepiej da się zarabiać nieuczciwie. I póki będziemy w takim przeświadczeniu, że to nieważne jak zarobiłeś, ważne, że zarobiłeś, no to póty będziemy oszukiwani. I tutaj moje takie na koniec powiedzenie: jeżeli nie chcesz być oszukiwany, sam nie oszukuj. Jeżeli oszukujesz, to się przygotuj na to, że sam też możesz być oszukany, ponieważ, no, jak to mówią, karma wraca. Karma wraca i jest bezwzględna. Oczywiście nie wierzę w takie rzeczy jak karma, ale to jest tak zwane prawo po prostu wzajemności. Jak ty oszukasz, to ciebie też oszukają. Jak ty jesteś uczciwy, to dla ciebie są ludzie uczciwi. Ja jestem w miarę uczciwy, więc moi widzowie też są super, jak ja jestem super i są uczciwi, jak ja jestem uczciwy. Dobra, to by było na tyle, więc nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź chuba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwony-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja wam mówię hej!